Przybliż się trochę do tej pergoli.
Tak? Mogę się na to oprzeć.
Okej.
Michalina. No dzień dobry. Dzisiaj przy prawie doskonale prowadzonej róży pnącej. A wiecie, co mnie urzekło przy tej róży? To, że zobaczcie, wszyscy mnie się pytają, czy można obciąć te długie pędy. A tu pani posłuchała, gdzieś podejrzała i przywiązała ten pęd. I zobacz, czym przywiązała.
No właśnie, żółtymi wstążeczkami.
Żółtymi wstążkami. Róża nie ma żadnej mszycy. Chociaż tam widziałem z przodu, gdzie nie ma wstążek, to mszyca na mszycy. Mszyce nie próżnują, atakują wszystko. Jodły, świerki, no i róże. I róże, i wiele, wiele jeszcze innych roślin. No mszyca atakuje, gdy jest cieplutko, gdy jest słonecznie, roślinki młode, soczyste. Lata, jak widać po tych listkach, wpija się, no i czerpie soczek. Często można je znaleźć po mrówkach, gdyż one to najszybciej znajdują tą mszycę, odżywiają się tą spadzią, która mszycę wydalają. No i możemy pryskać decisem, możemy pryskać karatem, możemy pryskać mospilanem, ale no skuteczne jest to na 2-3 dni. Potem mszyce atakują znowu. Wybijamy w ten sposób pożyteczne owady, które zajmują się czyszczeniem tych mszyc. Pokażę Wam taki mały sposobik, niedrogi, na tę mszycę. Otóż tak, mamy tu taką fajną tasiemkę. Jaskrawo żółta, błyszcząca, no po prostu rzucająca się w oczy. Tą tasiemeczkę na takiej różyczce, która ma tę mszycę. I tak dosyć delikatnie montuję tą pułapkę na mszycę. Ale czy to jest pułapka na mszycę? Nie, drodzy Państwo, jest to wabik na biedronki. Do tego przylecą dorosłe biedronki. W pierwszej kolejności. Nie wiem czemu, ale ten kolor je wabi. Przylecą, zobaczą, że tu jest jedzonko. Jeżeli jest jedzonko, to można tutaj wykarmić rodzinkę. Czyli zrobią jajeczka, z których wylęgą się larwy, a każda larwa biedronki może zjeść dziennie około 100 mszyc. Ja myślę, że po tygodniu ich braknie. Nie stanie się to jutro. Ja się nauczyłem tego sposobu jeszcze, jak miałem 20 lat i chcę go Wam teraz przekazać. Bo chemia to nie wszystko. Będziemy latać z tym opryskiwaczem w nieskończoność, a mszyce i tak będą. I tak będą. I trujemy świat i siebie.
Tylko trzeba pamiętać, że jak wstążeczki, to nie chemia. Tak? Bo i tak biedronki zabijemy i tych larw nie będzie. Czyli jak decydujemy się na wstążeczki, to czekamy 2 tygodnie, aż biedronki zrobią swoje. Jak się pojawia tyle mszyc w jednym miejscu, to dla drugich to jedzonko. Pojawia się także biedroneczka. Tak, i zobaczcie, ona siedzi sobie spokojnie. Może już jest po obiadku, ale jak to siedzi spokojnie, to pod spód liścia już coś tam składa. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tam już są co najmniej dwie larwy biedronek. Bardzo żałosnych, pączki już odsłonięte. Za dzień, dwa nie będzie żadnej mszycy. I przywiązała taki pęd poziomo, drugi tak samo. I w przyszłym roku tu z kątów tych liści, z tych pączków, powypuszczałem takie krótkie 30-centymetrowe pędy. Same kwiaty. Same kwiaty będą. Jeżeli ten pęd będzie stał pionowo, to wypuści jeden kwiatostan u samej góry. A jeżeli ten pęd jest tak ładnie przywiązany, tak może być co kawałek. Szkoda, że nie mamy tu jeszcze jednego, ale to młoda różyczka jeszcze tu można przywiązać i zrobić takie pięterka jak przy winorośli. I wtedy, mówię, z każdego tego pączka wypuści nowy wierzchołek zakończony mnóstwem kwiatów. Wyobrażacie sobie, tu będzie bordowo, bo to bordowa odmiana.
Nie.
Nie?
Biała.
Biała. No to trudno. Jedyne, o teraz co na jesieni przy takiej różyczce musimy zrobić, to oberwać te przekwitłe kwiatostany, bo one niepotrzebnie zabierają energię tej różyczce. Tak? I to, co przekwitło, obcinamy. Tu jest odrobinę czarnej plamistości, czyli jak to podlejemy wiosną wcześnie poliwersum, to po chorobie. I teraz tak, tu jest dosyć gęsto. Widzisz, Michasiu?
Mhm.
Dosyć gęsto. I to są pędy takie cieniutkie, które już w tym roku słabo kwitły, a na przyszły rok to już nie będą kwitły. Ja proponuję, żeby nawet teraz takie pędy już sobie wyciąć.
O, zostawiamy te mocniejsze, silniejsze. Tak? I ta różyczka będzie miała szansę znowu tu z dołu wypuścić takie pędy grube, ładne, bo on, zobacz, wypuścił prawie przy szczepieniu, tak? W samej ziemi, ten też. Tak? A jak tu będzie ciasno, ciemno tych cienkich pędów, to te pędy nie wypuszczą nowe. Tak? Jak będzie miało dużo światła i ciepła, to wypuszczą i znowu porobimy sobie takie piętra, żeby pięknie kwitły. Nie? Z tych poziomych gałęzi.
Ile?
Resztę cięcia wiosna.
Czyli jaka ocena ogólnie?
No 5 z 2.
O, nie 3 z dwoma.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmiku.
Jeżeli chcesz wspomóc naszą działalność, zapraszamy do naszego sklepu internetowego Zielone Pogotowie. Tam znajdziesz wszystkie nasze poradniki.
To, że kupisz u nas poradnik lub inne produkty, będzie dla nas największą pomocą w prowadzeniu tego kanału.
Najlepsze.